Malta, Polska, 17 listopada 2025, Narodowy Stadion Takali na Malcie. Witam i zapraszam na, miejmy nadzieję, emocjonujące zmagania. Oczywiście tutaj dla Polaków cel jest tylko jeden, 3 punkty i pewne zwycięstwo bez większych komplikacji. Przyjrzyjmy się składom. Malta w bramce z numerem pierwszym Henry Bonello, 3 Ryan Camenzuli, 22 Zach Muscat, 28 Enrico Pepe, 4 Adam Magri Overend, 6 Mathieu Guillaumier, 16 Björn Christensen, 17 Teddy Teuma, 30 Ilias Szuarew, 14 Satariano i 31 Jody Jones. Skład reprezentacji Polski: 12 w bramce Grabara, 14 Kiwior, 13 Ziółkowski, 23 Kędziora i 25 Matty Cash, czwórka tworząca blok defensywny, pomoc 21 Zalewski na skrzydle wraz z Jakubem Kamińskim po prawej stronie, 10 Piotr Zieliński, 20 Sebastian Szymański, 4 Bartosz Kapustka i 9 Robert Lewandowski. Już za moment pierwszy gwizdek sędziego głównego, a dzisiaj na stanowisku sędziowskim Igor Pajac, a więc arbiter z Chorwacji. Oczywiście zdecydowanym faworytem są biało-czerwoni. Natomiast tutaj będziemy chcieli przypieczętować awans do barażów taką mocną kropką nad i i pokazać, że to drugie miejsce nie jest przypadkiem. Szuarew. Od środka rozpoczęli Maltańczycy i to oni oddają pierwszy strzał. Teddy Teuma, ale to jest uderzenie sparowane, obronione bez większych problemów przez Kamila Grabarę. Kiwior. Kapustka, Bartosz Kapustka, Lewandowski mógł otworzyć już w szóstej minucie wynik spotkania. Satariano, Teuma, Jody Jones. Zagranie znowu do Satariano, na niego trzeba będzie zdecydowanie dzisiaj najbardziej uważać. Teuma do Mas, teraz biało-czerwoni próbowali jeszcze Robert Lewandowski, ale nie przyjął dobrze piłki i Henry Bonello od bramki. Zieliński, Ziółkowski, Matty Cash, Kapustka. 11 minuta meczu. Na razie bez większych emocji. Natomiast za chwilę mogą znaleźć się biało-czerwoni pod bramką maltańską, czyli pod bramką Henry'ego Bonello. Ziółkowski. Zieliński.
Kędziora. Szymański, spokojna wymiana piłek na własnej połowie przez reprezentantów Polski. Za dalekie to zagranie, aby mógł zgarnąć je któreś z naszych ofensywnych zawodników. Kamiński. Szymański. Kasz. Jakub Kamiński, trójka biało-czerwonych w polu karnym. Ale ciężko tutaj będzie przedrzeć się przez ten blok defensywny Maltańczyków. Kapustka, Enrico Pepe, bardzo skuteczny odbiór Teddy Teuma. Wycofanie zupełnie niezrozumiałe do Kamenculiego. Kiwior, Zalewski. Kiwior. Wciąż nie ma Bednarka w linii defensywy. Teraz widzieliśmy niezła sztuczka, ale też powiedzmy sobie szczerze, tutaj nie chodzi o sztuczki, ale o to, aby być konsekwentnym, aby zdobywać bramki, bo na razie Polakom to nie wychodzi. Zach Muscat. Sporą popularnością na Malcie cieszy się syn Jamiego Carraghera. Zresztą sam Jamie Carragher też na trybunach tutaj zasiadł. Nie ma wprawdzie w wyjściowym składzie jego syna, ale być może wejdzie z ławki rezerwowych. Teraz biało-czerwoni, Lewandowski do środka, do Zielińskiego, Kamiński, 30. minuta meczu, Kapustka, Kapustka, nie możemy wciąż doczekać się przełamania. Kamiński, Jakub Kamiński, czy spróbuje zza pola karnego? Kamiński, ale już trójka Maltańczyków obok niego, Björn Christensen, Adam Magri, Overend, Pepe, Satariano, czy dojdzie do piłki? Próbował jeszcze zagrać ją do tyłu do Jodiego Jonesa, ale tam byli już Polacy. Kapustka, Robert Lewandowski uprzedzony przez Enrico Pepe. Gilamier, dobrze znany polskim kibicom zawodnik, który występował w Ekstraklasie. Satariano, Matty Cash. Zdecydowanie bohater tych eliminacji, jeśli chodzi o biało-czerwonych. Cash, mimo że jest obrońcą, to potrafi także znakomicie uderzyć. Przekonali się już o tym rywale, zwłaszcza lubi strzelać Holendrom, bowiem połowa jego bramek w reprezentacji to gole strzelane właśnie przeciwko tej reprezentacji. Overend kontra Zalewski. Zalewski traci piłkę, jeszcze walczy Teuma.
Kapitan maltańskiej kadry do przodu do Jonesa, Satariano i Zalewski. Szansa na kontrę, szansa na zdobycie bramki do szatni. Zieliński, Lewandowski zagapił się, przejęli Maltańczycy. I teraz to oni mogą ruszyć z kontrą. Półtora minuty regulaminowego czasu gry pozostał jeszcze do tego, aby dokończyć pierwszą połowę. Nie ma żadnego doliczonego czasu gry. No i też powiedzmy sobie szczerze, tutaj nieszczególnie było za co doliczać. Jeszcze sędzia pozwoli dograć tę akcję Polakom. Jakub Kiwior, Kiwior i fatalne zagranie. 0-0 do przerwy. Malta 0, Polska 0. I zapraszam na drugą połowę. Po pierwszych 45 minutach Malta jeden strzał, jeden celny, Polska jeden strzał niecelny. Oby w drugiej połowie wyglądało to znacznie lepiej. Kędziora, Ziółkowski. Jeśli chodzi o składy, bez zmian. Ale dalekie zagranie. Ale teraz szykuje się zmiana w reprezentacji Malty. Polembong wejdzie w miejsce Iliasa Szuarefa. Zobaczymy, czy on wniesie coś dobrego do gry naszych rywali. Raczej nie jest to najbardziej znana postać. Dag Maskat. Niegdyś niezłym Maltańczykiem był Mifsud, ale jego dzisiaj nie będziemy oglądać. To już raczej melodia przeszłości, jeśli chodzi o ten wyspiarski kraj. Ziółkowski, Zieliński. Momentami można odnieść wrażenie, że podczas tego meczu można byłoby spokojnie się wyspać. Christensen. Mbong. Satariano, Satariano, Satariano i gdyby dopadł do piłki Mbong, być może umieściłby ją w siatce Grabary, ale Maltańczycy wciąż mogą stwarzać zagrożenie. Będzie za moment rzut rożny. Teddy Teuma, więc kapitan podchodzi do wykonania tego stałego fragmentu gry. Zmiana w reprezentacji Polski. Pojawi się nowy zawodnik, zejdzie Kapustka. Jest dogranie daleko od celu, był jednak overend. Grabara rozkłada ręce i kiwa głową. No widzimy, że nie wyglądało to zbyt dobrze. Tym nowym zawodnikiem w reprezentacji Polski, który pojawił się na murawie, jest oczywiście Karol Świderski. Dalekie zagranie do Zalewskiego. I już Maltańczycy. Overend. Otoczony jednak przez dwójkę Polaków. Faul biało-czerwonych. I za chwilę od rzutu wolnego będzie wznawiać Malta.
O ile pierwsza połowa była wyrównana, o tyle w pierwszych 10 minutach drugiej połowy widać przewagę Maltańczyków. Zalewski, Świderski. Poholował nieco piłkę środkiem boiska Karol Świderski. Zagrał teraz na skrzydło do Jakuba Kamińskiego. Kamiński kontra Mbong. Kamiński do środka i nikt tego nie zamknął. Jeszcze mogli próbować Polacy, ale odstąpili od piłki. Zupełnie niezrozumiały brak walki ze strony naszych zawodników. Teddy Teuma. Do Satariano, Satariano, Mbong. Teddy Teuma! Ale obronił to Kamil Grabara, jeszcze dobitka, jeszcze tam kotłują się w polu karnym zawodnicy Malty. Satariano na czele, Teddy Teuma, Mbong. Mbong, będzie kolejna okazja dla Malty, zablokowane uderzenie. Defensywa reprezentacji Polski wyszła po raz kolejny w tym meczu zwycięską ręką, ale dość ryzykowne zagranie do Zielińskiego, krótko, Ziółkowski. Tam już czai się duet Mbong, Satariano, z tyłu także Teddy Teuma, który może próbować przechwytywać piłki. Kasz i Guillaumier. Kamiński. Ruszają teraz Polacy z atakiem. Świderski, Lewandowski, Lewandowski, pewny chwyt Henry'ego Bonello. Nie miał najmniejszych problemów ze złapaniem piłki w tej sytuacji. Zalewski zastawił się, odzyskał piłkę i Lewandowski w starciu z dwójką rywali, ale tutaj był także i faul. A więc będzie za chwilę rzut wolny. Też dobra okazja do tego, aby pokusić się o zagranie być może w pole karne. Basil Tuma pojawi się na boisku, on zastąpi Jodiego Jonesa. To zmiana oczywiście w reprezentacji Malty. Kamiński, widzimy teraz statystyki, 41% posiadania piłki Malta, 59% Polska. W tym aspekcie Polska dominuje, ale jeśli chodzi o strzały na bramkę, tutaj pełna dominacja Maltańczyków. Lewandowski, Robert Lewandowski, Kamiński, Świderski i piłka sparowana przez Bonello. 73. minuta na tablicy wyników, wciąż 0-0, ale biało-czerwoni mogą po dośrodkowaniu z rzutu rożnego doprowadzić do prowadzenia. Ciężka męczarnia z Maltańczykami dzisiaj w wykonaniu Polaków. Kirian Nwoko zastąpi Satariano, a teraz zagranie na głowę Świderskiego, Kiwior. Tuż obok niego Basil Tuma, Kiwior powalony przez rywala i będzie niewątpliwie kartka. Pytanie, czy tylko żółta? Tak jest, żółta kartka dla Basila Tumy. Leży na murawie Świderski. Będzie potrzebna pomoc medyczna. Kiwior oczywiście leży na murawie. Podcięty.
Przez Basila Tumę gramy teraz w dziesiątkę. Robert Lewandowski podchodzi, aby wykonać ten rzut wolny. Zagrywa w pole karne, tam z poświęceniem Maltańczycy. Matty Cash. Rozpoczyna się właśnie ostatni kwadrans. Kamiński, Jakub Kamiński szuka kolegów, do których mógłby zagrać. Zalewski, Zalewski i Henry Bonello. Tuma. Rusza atak Maltańczyków. Tym razem spokojnie, ale dalekie zagranie celne do Kyriana Nwoko. Nwoko i już są Polacy na posterunku. Wraca na boisko Jakub Kiwior po kilkuminutowej przerwie. Daleko do Lewandowskiego, ale on już nie ma siły, aby rywalizować o piłkę z Zakiem Muskatem. Tylko truchtem udał się w kierunku futbolówki polski snajper. Ziółkowski, Zalewski, kolejny atak biało-czerwonych. Najwyższa pora, aby zdobyć pierwszego gola w tym meczu. Zalewski, Kiwior, za daleko do Zalewskiego. Overend przechwytuje piłkę, zagrywa ją do bramkarza. Kiwior po tym niedokładnym zagraniu przechwytuje piłkę, ale ona odbita od polskich zawodników pada wprost pod nogi Maltańczyków. Ziółkowski, szybszy jednak rywal. Szymański, teraz biało-czerwoni przejęli inicjatywę, ale jak widzimy tylko na moment. Teddy Teuma, Guillamier do Nwoko, nie sięgnął do piłki Maltańczyk. I pytanie, do kogo to było zagranie, bo trafiło wprost pod nogi Overenda. Za chwilę rozpocznie się ostatnia minuta regulaminowego czasu gry. Kamiński. Jeszcze z faulem Maltańczycy. Przepraszam, oczywiście z faulem Polacy. Adam Buksa zastąpi Roberta Lewandowskiego. A więc dzisiaj będzie także miał okazję napastnik Udinese, aby spróbować strzelić. 3 minuty doliczonego czasu gry pojawiły się na tablicy. Słyszymy, jak kibice skandują, nic się nie stało, ale jeszcze przecież nie koniec meczu. Buksa próbował uwolnić się, ale był zbyt wolny, aby dopaść do piłki szybciej niż dopadł do niej Bonello. Zach Muscat i sędzia Igor Pajac kończy ten mecz wynikiem 0-0. Statystyki przemawiają na korzyść Malty, zwłaszcza te kluczowe, czyli strzały na bramkę. 5 strzałów Malta, 3 celne, Polska tylko 3 strzały, 2 celne. Wprawdzie biało-czerwoni częściej byli w posiadaniu piłki, 60-40 w tej kwestii, natomiast nic szczególnego z tego nie wynikało. Zostawcie suba, kciuka, komentarz i zapraszam do śledzenia także i kolejnych filmów na kanale. Do usłyszenia.